Pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień naszego życia i chcemy go spędzić na chwałę Bożą. Dzisiaj mamy znowu w Ewangelii pokazane serca apostołów. Wczoraj patrzyliśmy, jak zabraniali, bo ktoś czyni dobro, ale nie z nimi, a dzisiaj chcą spuścić ogień na kogoś, dlatego że nie zostali przyjęci w miasteczku samarytańskim. I ponieważ nie zostali przyjęci, widząc to uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, a powiemy, żeby ogień spadł z nieba i zniszczył ich. Słyszymy te słowa? Apostołowie Jakub i Jan, znowu Jan. Przychodzą do Jezusa i mówią: czy chcesz, Panie Boże, a będziemy prosić o ogień z nieba, żeby ich zniszczył. To są słowa dramatyczne, że apostołowie mają takie myśli, żeby kogoś ogień Boży, gniew Boży, czy jakieś działanie zniszczyło, żeby zniszczyło ich rodziny, ich dzieła, ich pracę. A to się dzieje wśród apostołów. Niestety, to się dzieje w sercu Kościoła, że przychodzą myśli o tym, że chce, żeby coś zostało zniszczone. To są bolesne rzeczy. Być może coś takiego się dzieje czasami w nas. Jeżeli tak, to trzeba prosić Boga, żeby to w nas leczył. Ilekroć pojawia się myśl o zniszczeniu czegoś, bo ktoś trochę inaczej, bo ktoś nie tak, jak nam się podoba, a Samarytanie właśnie no, inaczej trochę oddawali Bogu chwałę. Bardzo podobni. Oni są bardzo blisko narodu wybranego. Ze wszystkich tam religii dookoła to jest, to jest bardzo bliziutko. Jakby jeżeli chodzi o dogmaty i tak dalej, to tak samo. Tylko mamy inne miejsca, gdzie oddajemy kult dobremu Bogu. I tutaj jest jakiś spór. Trudne to są rzeczy, jak łatwo podzielić, a potem w tym podziale nakręcać się jeszcze bardziej w zniszczeniu. Panie, czy chcesz, a ich zniszczymy? Co za dziwna modlitwa. A jednak modlitwa apostołów. Chcę wam pobłogosławić, żebyśmy wyrzekali się wszelkiego takiego myślenia. Gdziekolwiek w nas pojawia się chęć niszczenia, abyśmy oddawali to Bogu. My, Panie, strzeż nas od tego, niech się Kościół rozwija we wszelki możliwy sposób. Niech różne wyznania się rozwijają we wszelki możliwy sposób, aby dobro się mogło dziać. I na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo wam dziękuję za wszelką modlitwę i za wsparcie. A teraz chciałbym zaprosić do wspólnej modlitwy Królestwo Światła. Teledysk z nowej płyty Mocnych w Duchu niech nas dalej poprowadzi, abyśmy mieli piękne i czyste serca. Do zobaczenia.